Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest czwarty dzień lutego, to jest czwartek, a ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc w nie zaglądajcie. Dzisiaj troszeczkę więcej historii związanej z historią P S dwa i jak to się stało, że zachciałem właśnie posiadać taką konsolę. Moja historia właśnie z Sony i, o, i o, ogólnie z lubieniem konsol Sony zaczyna się dość wcześnie, w wieku sześciu lat, kiedy zobaczyłem po raz pierwszy mm, Pegasusa i była to wersja tak zwana, p-, znaczy, mm, podobna do, e, PlayStation jeden. Nawet pady były bardzo podobne do PlayStation jeden. I od tego czasu jakoś, e, moje zainteresowanie konsolami i ogólnie tym sprzętem do grania się zaczął. I od, i od wtedy, jakby to można powiedzieć, e, zacząłem się interesować. Widziałem różne inne konsole, a nigdy swojej własnej konsoli nie posiadałem. I wtedy oczywiście, e, nadszedł rok, co oczywiście dwa tysiące, e, zmiana szkoły, zmiana warunków e, i, i w zasadzie w roku dwutysięcznym już byłem tak zwanym pecie-, pececiarzem pełną gębą. No, w zasadzie, bo od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego no, jestem pecetowcem i, i w zasadzie od tego momentu mm, praktycznie, że, że gram tylko i wyłącznie na pececie od wtedy. I, i nastał, y, rok za rokiem i nastała premiera PlayStation trzy. Tak, PlayStation trzy. Dokładnie to był rok właśnie dwa tysiące szósty. dwa tysiące szósty. I wtedy po raz pierwszy właśnie zobaczyłem, jak się gra na Playa, na Play, Playaku dwójce. Właśnie w dwa tysiące szóstym roku przejechałem się do mojego kuzynostwa i pamiętam ten dzień, ponieważ było to duże miasto i w zasadzie wszędzie, wszędzie, jak nie wiem, wszędzie były właśnie wielkie banery pod tytułem no, nowa konsola PlayStation trzy, kupujcie i tak dalej. Ja byłem mega zafascynowany tym sprzętem, który się tam pokazywał właściwie. E, <clears throat> Właśnie na tych wszystkich billboardach i sobie tak wow, wow, ale super, nie? Niesamowite, co teraz będzie, tak? No, jak to się gra, tak? I oczywiście tam zostałem za-, zagadniony, że zobaczysz, przeje-, przyjedziesz, to zobaczysz, będziesz mógł zagrać na konsoli, tak? I oczywiście co już na, ta, na takiej PlayStation trzy, tak? Tak myślałem, tak, tak sobie wkręcałem, że to będzie, o, będzie PlayStation trzy. No ale była to wersja, z tego co pamiętam, wersja nie Slim, tylko wersja Fat PlayStation dwa. Mogę się mylić oczywiście, bo nie jestem sto procent pewien, czy to była wersja Fat. I z tego co pamiętam, była to taka bijatyka, gdzie były dinozaury. I, a ja wtedy byłem mega wielkim fanem dinozaurów i normalnie się wcisnę, i normalnie nie mogli mnie od tego, od tej gry odciągnąć. I oczywiście powiedzieli, że pad jest bardzo podobny do nowego PlayStation. I ja nawet, ja wtedy nawet się zadeklarowałem, pamiętam to troszeczkę tak jak przez mgłę, że jeżeli będę miał dobre oceny, no to oczywiście czy kupią mi konsolę, tak? I oczywiście, <laughs> jak wiecie, to rodzice, no ale musisz mieć tam pięć zero i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, te wszystkie bajery, jak to wszystko bywa i, i, i zazwyczaj to się kończy tak, że możesz mieć nawet bardzo wys-, wysoką tą średnią, ale zawsze jest, no, no ale nie masz tego pięć zero, no to no ja-, jak mamy ci kupić, nie? Jak się umawialiśmy na pięć zero, bo na pięć zero się umawialiśmy. Dobra, dobra, i, i właśnie tam grałem właśnie w tą pierwszą grę na konsoli. Potem, jak właśnie powiedziałem, wiele lat po, mm, wiele lat po właśnie tym, jak, y, grałem na konsoli PlayStation dwa, dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, czyli patrzcie, od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące trzynastego, no to jest, y, no mniej więcej siedem lat. siedem lat. Y, sama nawet konsola, jeżeli chodzi patrzy, patrzeć na konsolę PlayStation dwa, to istniała od roku dwa tysiące do dwa tysiące szóstego. I potem właśnie PlayStation trzy miała, y, znaczy PlayStation dwa, dwa miała dwie tylko iteracje, czyli jest Fat i Slim, a istniała sześć lat, natomiast PlayStation trzy istniała siedem lat, a miała aż trzy iteracje, czyli yy, ja to zawsze mówię, yy, Classic, Slim i Super Slim. Czemu mówię na Fata Classic? Bo mimo wszystko te wszystkie, te pierwsze, te pierwsze właśnie PlayStation trzy, no w miarę taki dość klasyczny, taki obły kształt mają. Oczywiście mm, mm, bardzo, cie-, bardzo ciepło wspominam PlayStation trzy, oczywiście kiedyś też o tym właśnie, o tej konsoli opowiem i zapewniam Was, że ta historia jest dużo ciekawsza niż historia o PlayStation dwa. Prawdopodobnie też część z Was ją zna, ale też będę o niej opowiadał i mam też duży, dużo więcej gier na PlayStation trzy niż na PlayStation dwa. Dzisiaj też troszeczkę o tym, jak ogólnie się zestarzały te gry na PlayStation dwa. Mm, ponieważ no, styli, zaczniemy od y, hiperrealistycznych gier. Tutaj mam trzech aż y, takich, takie gry, które na swoje czasy były hiperrealistyczne albo miały tak zwaną bardzo wysoką grafikę. Te gry, no niestety się zestarzały, no bardzo, bardzo, mm, no bardzo, tak, nawet patrząc, y, tutaj jest niby aktualny model samochodu w grze, ale no, no niestety on aż tak dobrze nie wygląda, on bardziej wygląda jak ten ze screena, bardziej. Tak samo tutaj te samochody, ten samochód to nie jest normalny samochód z gry, bardziej one wyglądały tak kancias-, kanciaste. Tak samo tutaj mm, no, postacie z gry wyglądały mniej więcej tak. Tutaj tak wyglądały. Natomiast jeżeli w przypadku, gdy grafika była tak zwana nie hiperrealistyczna, tylko przykładowo jak w Jak Xie było to grafika taka troszeczkę, można powiedzieć, no kierowana, kierowana w stosunku do jakiegoś tam odbiorcy młodszego, w tym wypadku odbiorcy dwunastolatka, to wyglądało to tak jak tutaj na tym screenie i moim skromnym zdaniem to wyglądało dużo, dużo lepiej, dużo, dużo lepiej. Oczywiście o tej, o tej grze też opowiem w, w innym vlogu, być może jutrzejszym. I naprawdę, jeżeli chodzi o tą grę, to ona z tych wszystkich gier, które mam w swojej kolekcji, zestarzała się najlepiej i można powiedzieć, że wręcz najlepiej się nawet dzisiaj można powiedzieć, wow, ale się fajnie w to gra.
Jeżeli chodzi ogólnie o taki pomysł yy, dzisiejszego vloga, to brzmi on tak. Zamiłowanie właśnie do konsol i mam nadzieję, że w kolejnych tygodniach yy, będę mógł yy, mówić właśnie na temat konsol, więc to by było na dzisiaj, więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie. Czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też. Kciuki w górę, a ja wam mówię hej!